Właśnie dostałem przesyłki. Paczkę przesyłek. Sporą. Teraz pierwszą otwieramy. Przynajmniej tutaj jest prawdziwe imię, nazwisko. Zobaczymy, co to jest. Kolejny katalog domów. To jest katalog domów. I tu też jest poprawnie napisane nazwisko. Proszę. Się ujawniło. Tych katalogów domów to ja dostaję całą masę. Proszę bardzo. 19 tysięcy projektów w ofercie. A ktoś mi wysyła cały czas te katalogi domów. Się uparł tak bardzo. Kolejna przesyłeczka. Też poprawnie nazwisko, poprawny adres. Już kolejny katalog. Domy, wnętrza, ogrody. Spokojnie. Tak. No tutaj jest... Ktoś się pomylił i zaadresował to do Norberta Pogorzelskiego, czyli tego człowieka, który z Inowrocławia. Zamówił dla Norberta Pogorzelskiego, a podał adres Łowicza. Ale numer. Ekstra dom. To jest drugi katalog. Teraz tak, tu gumki. Teraz zobaczymy, co tutaj jest. Też jakiś katalog pewnie. Ale przesyłek dostaję. Dzisiaj mam, pamiętajcie, 43 urodziny, dostałem dużo prezentów. <laughs> Bardzo dużo prezentów, trzeba powiedzieć. Jeszcze ma przyjechać pizza od kogoś. Od innej osoby, która zamówiła to. Dobra. Ciepłe domy. Projekty. Ale domów. Ktoś się buduje. Może ktoś jest z moich znajomych, kto chce postawić dom, to tego. A tutaj będą jakieś ciekawsze tylko. O patrz, nowy Pogorzelski. Tu Pogorzelski i tu. Co to jest? Tutaj coś innego jest chyba. O.
O, próbki kosmetyków. Nareszcie coś ciekawego, zobaczymy, co to jest. A, tester koloru Dulux. Farby. To jest jaki kolor, nie wiem. Fiołkowa świeżość. Aha. 14,34, ktoś zapłacił mi to. Za to. Pierwsza przesyłka została opłacona 14,34 zł. Bis Media Włocławek Rysia 1. Testery kolorów. No nie chciałbym tutaj. Może kawałeczek ściany pomalować. Fiołkowa świeżość. Dwa testery dostałem. Coś, tylko pytanie co. Coś takiego. No. Można by coś umalować. Plamoodporna. Nie wiem, to jest mało tego, żeby tutaj, ale jakiś kącik można pomalować. Tutaj, na przykład tutaj, o, sobie taki ten kolorek zrobić. O. Dobra, dwa testery kolorów ktoś jeszcze zapłacił mi za to. Proszę, bardzo fajnie. To jest chyba prezent na urodziny, ale nie wiem, czy z tego korzystam. A tutaj zobaczymy. To jest adresowane na Norberta Pogorzelskiego, ale nie zasługuje, żeby paczki dostawać. Ktoś się chyba pomylił. Zobaczymy zaraz. Jak nie będzie nic ciekawego, to mu podaruję. Co to jest? Zobaczymy, co to jest. Nie było dla mnie. Ha, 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 ha. Jakieś wkładki <laughs> kobiece. No może lepiej, jak on tego nie dostał. Dostępne tylko w Biedronce. Ale to nie jest dla mnie przesyłka, tylko dla niego. W Pogorzale można to wysłać. Z Wrocławia. <laughs> Świetnie. Nawet znam adres, tak gdzieś tam od niego mam przesyłkę, to można mu to wysłać. Kurde. Także takie dostałem, to najciekawsze jest tych testery kolorów. Ktoś za to zapłacił, to jest taka najciekawsza przesyłka, reszta to jest takie projekty domów. Ale jakie to ciężkie jest, kurczę. A tu jeszcze, nie, to jest opakowanie, dobra. Tak wygląda, to jest tak, tu 1, 2, 3, 4, 5. Ale tutaj jednego ktoś się pomylił, chciał Pogorzelskiemu wysłać, a wysłał do mnie. <laughs> O, ten ekstra dom. To się tego. Tak to wygląda. Adres, imię, nazwisko kolegi z Wrocławia, adres mój w Łowiczu. To jest ciekawe. Montowałem ten film już z tymi paczkami. Niespodziewanie zadzwonił kurier z Poczty Polskiej. No i kolejne przesyłki. Dzisiaj już jest Tak. Zobaczymy teraz. Oczywiście Daniel Ręciński. Bo ktoś nie zna mojego nazwiska, oczywiście żartuję, ale jakąś książkę dostałem. 43. Ewangelia w pigułce. Boski plan wieków. Pewnie jakieś świadkowie Jehowy. <laughs> Podejrzewam. Zobaczymy boski plan wieków. Ewangelia. A to co to jest? Zakładka. A mi się wydaje, że to będzie... O, słowa Jahwe. Widać, że sztandar biblijny. Też to jest jakiś Jehowa. Mi się wydaje. To sztandar biblijny to jest... Chyba nie jest katolicki, mi się wydaje. Już kiedyś dostałem Biblię, przekład w jakimś przekładzie. O, jeszcze jakaś widokówka tutaj jest. O. Jakaś pocztówka tutaj. To jest taka pocztówka. Moje dane Wiktor, badacze Biblii. Wiktor Szpunar z Bydgoszczy, Świętojańska, ulica Świętojańska z Bydgoszczy. Z przyjemnością wysyłam książkę pod tytułem Boski Plan Wieków. Zachęcam do jej czytania przy otwartej Biblii i przyjmowania zawartych w niej nauk, tak powiada Słowo Boże. Życzę błogosławieństwa Bożego i Jego kierownictwa na dzień. Z Chrystusowym pozdrowieniem Wiktor Szpunar. Nie wiem, widokówka z Bydgoszczy. Dobra. Ale mi się wydaje, że to nie jest to katolickie. I teraz tutaj kolejna przesyłeczka, bardzo duża paczka. Nadawca Agnieszka Soloch, z Chorzowa. Daniel Ręciarska. No, znowu jest nazwisko poprzekręcane. Zobaczymy tutaj, co tutaj w tej paczce się mieści. Orsej. Coś mi się kojarzy ta nazwa. Orsej. Przypominam, że dzisiaj mam 43 urodziny, więc tych prezentów dzisiaj bardzo dużo jest. Może jakieś... To są próbki, czy to jest coś innego? Zobaczymy. Ojej. Opłata 15 zł ktoś zapłacił za tą przesyłkę, za ten. Ale pewnie to nadawca. Zobaczymy.
Ściągamy. Zobaczymy, co tutaj jest. Nie no. Ktoś mi wysłał kozaki damskie, no. Kurczę, może siostra cioteczna skorzysta. Ale jaki to jest rozmiar? To nie są nowe kozaki. To są kozaki już chodzone. Ktoś to przymierzał i chodził w tym. No ktoś tu chodzi. Kozaki. <laughs> Ktoś wie o tym, że ja lubię kobiety w kozakach zimą, to znaczy dokładnie nogi lubię kobiece, tak, to nie same kozaki, bo ktoś myśli, że mnie kozaki pojarają, nie. Chodzi o kobiety, na nogach kobiecych kozaki. Ale tutaj widać jakieś chyba ze zwrotu to było, bo te kozaki, w tych kozakach ktoś już chodził. Przynajmniej sprawdzał te kozaki. No zobaczę, zapytam się mojej rodziny, może oni by też taką przesyłkę przyjęli. Nie no, ktoś się naprawdę wykazał dużym poczuciem humoru. Powiem tak szczerze, że mi coś takiego wysłał. Dobra, koniec. Starczy. A naprawdę, no już naprawdę trzeba kim trzeba być, żeby mi damską garderobę wysłać i obuwie.